No. Dobra, bo powiedzcie mi w ogóle, co sądzicie o słowach Boxdela, że jesteście upadłymi youtuberami.
A to pierdolenie, kurwa, Boxdel zawsze, kurwa, pierdolił, on się wycofuje ze swoich słów szybciej niż, kurwa, już nie powiem co. No Boxdel to jest Boxdel, no co.
Jakie ty miałeś z nim relacje przed tym, jak się zaczęła cała drama?
No inaczej, no ono po początku, kurwa, mi i Markowi lizał dupę. Przecież my go tak naprawdę wypromowaliśmy, te całe Fame MMA to kto wypromował? No ja z Kruszwilem wypromowaliśmy Fame MMA, no i tutaj nie ma co ukrywać, tak?
No pamiętam, pierwsze konferencje chyba były nawet na kanale Marka puszczane.
No tak, były na kanale Marka.
I wtedy był rekord ostatnio, ktoś mi zwrócił na to uwagę, że był ich jedyny rekord widzów, nie?
Tak. Tak, mieli wtedy rekord widzów, no co, podbijaliśmy im statystyki, tak? Podbijaliśmy im statystyki, wypromowaliśmy ich tak naprawdę, a teraz udają, teraz mówią na mnie martwy youtuber? Przecież jak ja bym chciał, wracam na YouTube'a i robię wyświetlenia, to nie jest dla mnie żaden problem. Ja mogę sobie wrócić od tak. Co to jest za problem, kurwa, wrócić na YouTube'a? Biorę trzech, czterech pachołów, jazda.
A wcześniej się Boxdel pytał o jakąś walkę dla Fejmu?
Oni się dopiero zaczęli pytać, jak wy się zainteresowaliście. Nagle, kurwa, są obsrani, oni obsrali zbroję, oni tam nie mają w ogóle ciekawych zestawień. To oni, kurwa, promują martwych youtuberów. No taka jest prawda. Czyli co?
Czyli Boxdel ci proponował walkę w Fejmie?
Nie bezpośrednio, ale próbowali.
A, i to był teraz, po tym jak wyszedłeś, tak?
Teraz. Wcześniej mi nie proponował. No co ty, wcześniej mi nie proponował, no ale jak się wy zainteresowaliście i zobaczyli konkurencję, no to zaczął proponować.
Dobra, to tylko jeszcze Marek, ty powiedz, bo tutaj już się wypowiedział Łukasz. Zabolały cię te słowa, czy puściłeś je mimo uszu?
Chodzi o Fame, no ja ogólnie tam nie za bardzo przepadam za tą całą organizacją, z wielu powodów.
To z jakich na przykład?
Ale czy to mnie ruszyło? No co, ja nawet tego w sumie nie oglądałem za bardzo. Gdzieś tam wycięte z kontekstu zobaczyłem. Także ciężko mi w ogóle do czegokolwiek się odnosić.
Ale z jakiego powodu za nimi nie przepadasz?
O kurczę, wielokrotnie już to gdzieś tam tłumaczyłem, ale była taka sytuacja, że kiedyś zostałem tam wystawiony przez kogoś z nich. No bardzo nieprofesjonalne podejście mają do zawodników. No i no przede wszystkim no nie podobał się mi się tam no jednak ten brak szacunku do zawodników, tak.
Powiem wam, że